Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy knedle <clears throat> dla leniwych. Potrzebować będziemy 1,2 kg ziemniaków, obranych już ziemniaków 1,2 kg, pół szklanki mąki ziemniaczanej, szklanka o pojemności 250, jedno jajko, 70 deko śliwek, cynamon i cukier według własnego smaku. Ziemniaki ja sobie pokroję, żeby się szybciej gotowały i będę gotowała tak 20 minut. Później ziemniaki posolę i cisnę przez praskę do ziemniaków. Śliwki pokroję na pół i oprószę cynamonem. Teraz przekładam ziemniaki i gotuję do miękkości. 20-25 minut. Właściwie 25 minut, to zależy od ziemniaków, po prostu do miękkości. I śliwki również przygotowuję. Ziemniaki już mam ugotowane, przepuściłam przez praskę, ostudziłam. Dodaję jajko, mąkę ziemniaczaną i dokładnie masę ziemniaczaną mieszam. Wyłożymy do formy. Formę żaroodporną mam posmarowaną masłem i część masy ziemniaczanej wyłożę do formy, a część zostawię na wierzch. Tak. Tak. Podzielimy. Większą część daję do formy, a mniejszą pozostawiam na wierzch. Rozprowadzamy po całej powierzchni.
I ułożymy śliwki. Tak jak wspominałam, śliwki mam oprószone cynamonem. Jeżeli lubimy bardzo słodkie, dajemy dużo cukru. Jeżeli ograniczamy cukier, możemy dać niewielką ilość. Także cukier dodajemy według własnego smaku. Tak. I teraz na wierzch ułożę ciasto, które zostawiłam. Nie wiem, czy mi się uda, ale chyba nie, więc będę musiała tak łączyć, rozkładać ciasto po całej powierzchni i będziemy mieli knedle dla leniwych. Zapieczemy w piekarniku około godziny czasu w 190 stopniach. Tak. Mam przygotowane knedle dla leniwych, wędrują do piekarnika. I tak oto knedle dla leniwych ze śliwkami mamy gotowe. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Knedle dla leniwych.